Zamki z pieskami. No nie powiem, było ostro. Chuj no. Albo to robiliśmy z moim kolegą protesty, nie? W szkole, ja pierdolę. Przyjechały chuj. Żeby pierdolić policję, kurwy z polityki i chuj. I przyjechała policja, polityka i chuj, i gówno mi zrobili, nagrali to na kanał jakiś, nie pamiętam jaki, ale nie daj Boże, że TVP1 czy szóstkę. No i oni to nagrali, ja mówię, i gówno wy tym zrobiliście. No i następnego się dnia okazało, że oni postawili, ja mówię, kurwa, jakim prawem? Jakim prawem wy, kurwa, jebańce wstawiliście to? No ja nie wiem, że no bo ty, kurwa, wziąłeś protest i w ogóle bla bla bla. Że no tak, wziąłem protest i chuj, i co? On mówi, za ubliżanie kara, ja mówię, kurwa, czemu? No i on mówi, no bo ubliżałeś policjantowi, ja mówię, sorry, co? On mówi, drugi mandacik, ja mówię, kurwa, o co chodzi? On mówi, w końcu, albo zabierzemy cię i wyśpiewasz. Ja mówię, ale kurwa co? I on mówi, no, różne rzeczy, ja mówię, no. A szczególnie co mam wam powiedzieć? No, co was zmusiło do tego, żebyście protestowali w szkole i w ogóle takie rzeczy. Ja nie powiem, ja nie jestem kapuś 60 i nie kapuję tak jak wy. Nie wpisuję w kartotekę żadną, że się kurwa spotkałem z pieskami, że mnie zajebaliście i w ogóle. No i one takie, zabieramy go na izbę wytrzeźwienia, ja mówię, kurwa, przecież ja jestem pijany, bo nie byłem pijany. No. Więc no, o kurwa. No i ogólnie mnie nie zabrali. Albo byliśmy ostatnio z moim kolegą i z klasą na wycieczce, znaczy takie na WF-ie do placu. Ja mówię, o Bartek, patrz. Ja mówię do swojego kolegi, kurwa. Mówię do swojego kolegi, o patrz perłę, a on mówi, skąd tu perłę? Ja mówię, no kurwa nie wiem. Mówi jego kolega, mówi, no bo byliśmy tu z Bartkiem i chlaliśmy, no. Świetnie. Świetnie, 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 po prostu kurwa świetnie, nie?
Debilizm zawsze kurwa nie popłaca. Że no wiemy, że jak tam się skabija, mówi, no źle. Mówię, a czemu? No bo nas zakuli wtedy. Pomyśleli, że to nasze piwo i nas zakuli. No więc co jest? Czemu? On mówi, no bo myśleli, że to nasze piwo. My to piliśmy, że nieletki pili, ja mówię, kurwa, pojebało ich czy co? No mówię, no chyba pojebało. No i ja mówię, nie przejmuj się, spokojnie. No i mówię, powiedział, że tylko na sekundkę wzięli, spisali i wypierdalali. Także więc no, pozdrawiam. Co ty kurwo chcesz? No ty kurwo. Jebańcu ty. No ty chuju. Chcesz mnie zabić? O, chybił. O dobra. Poskładamy. Dobra. Ciekawe czy było.
I like bitch, who is your mess? Ay, can't keep my dick in my pants. My bitch don't love me no more. Ay, she kick me out, I'm like, bro. Ay, that bitch don't wanna be friends. Ay, I give her dick, she got mad.
O, to może być ta.
Pound of the booth. Ay, bought that shit straight to the booth. Ay, tell me my help is a
Ale są te. Są kaktusy, które lubię wkładać w ogrodzenie.
Look at me, yeah, fuck on me, yeah. Look at me, yeah, fuck on me, look at me, fuck on me, yeah, look at me, fuck on me, yeah.
O mój Boże, ja mówię.
Nigga fuck me up, pipe up. Hey, shouts out Benz now. Hey. I took a white bitch to store, fuck that little bitch got a throat, fuck. I like to rock, but I'm misfit. My emo bitch like a wrist slit. Calling her bitch like I'm poor bitch. Got like three bitches, I'm more man. Skeet on your man, bitch, and four. Hey, don't want your pussy, just one. Hey, look at me, fuck on me, look at me, fuck on me, look at me, fuck on me, look at me, yeah, hey, look at me, fuck on me, look at me, fuck on me.
Mówię, kurde, no ludzie. Mówię, do tego psa, nie? Znaczy, to nie może się obyć bez policji i bez tego, bez mandatu. Na szkołę oczywiście.
Potem by matka musiała przyjechać i by musieli zapłacić moi rodzice. Podobno. To ja mówię, no dobra, no to nie, bo jeszcze będę mieć problemy przez to. No i potem nie wiem, jakim cudem mi się udało tego glinę przekonać, że nie płaci, że nie płacę tego podatku tam, czy czegoś. No i on powiedział, że okej, tylko musimy pracę wykonywać. Proszę, ja mówię, dobra, no, my będziemy wykonywać. Ale i tak tego nie zrobiliśmy, to więc no.
Yeah, look at me, yeah. Fuck on me, look at me, fuck on me, yeah. Look at me, fuck on me, yeah. Hey. Tell these fuck niggas fuck me up, pipe up. Hey, shouts out Bands and
Dobra, ja to zbieram ze 64. No i ogólnie kończę odcinek na dziś. No chyba, że zabraknie.
Bitches, I'm more man. Skeet on your man, bitch, and fuck. Hey, don't want your pussy, just want. Hey,
No musi być jeszcze gdzieś.
Fuck on me, look at me, fuck on me, look at me, yeah, hey, look at me, fuck on me, look at me, fuck on me, look at me, fuck on me, look at me, yeah.
O dobra. Jeszcze tu jest. 1, 2, 3. Już nigdzie więcej nie ma? A w sumie tu wszystkie zebrze.
Yeah, yeah, hey,
Ej, ej.
Can't keep my dick in my pants. My bitch don't love me no more. She kick me out, I'm like, bro.
Dobra.
That bitch don't wanna be friends. Ay, I give her dick, she got mad. Ay, she put her 10 on my dick. Ay, look at my wrist about 10. Ay, just got a pound of the booth. Ay, bought that shit straight to the booth. Ay, tell me my health is a boost. Ay, she said one fuck, bitch, I do. Ay, you put a gun on my mask. Ay, I put a hole in your parents. Ay, I just got lean on my Subies. Ay, I got a Uzi, no Uzi. Fuck on me, look at me. Ay, fuck on me, yeah. Look at me, ay, look at me, look at me, yeah. Fuck on me, yeah. Ay, look at me, yeah. Fuck on me, look at me, fuck on me, yeah. Look at me, fuck on me, yeah. Ay.
Dobra, to ogólnie jeszcze nie ma. O Jezus Maria.
Tell these fuck niggas fuck me up, pipe up.
Hey, shouts out Benz and up. Hey.
Dobra, tam byłem.
That little bitch got a
To ogólnie jest tam.
my emo bitch like a wrist slit. Curly hair bitch like I'm poor. Got like three bitches, I'm more. Man, skeet on your man, bitch, it's four. Hey, don't want your pussy, just one. Hey, look at me, fuck on me, look at me, fuck on me, look at me, fuck on me, look at me, yeah, hey, look at me, fuck on me, look at me,
No i ogólnie no. Dobrze, że patyki nie kończą, lol.
fuck on me, look at me, yeah.
Wiesz, o co chodzi? To wszystko, ja zajmuję tylko dwie półki. A jak tam ogólnie, co tam ci ciekawego minęło?
No i ogólnie no.
Yeah, hey, yeah, hey, yeah, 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 hey,
Tak? Cześć.
hey, hey, hey. I like bitch, who is your mess? Ay, can't keep my dick in my pants. Ay, my bitch don't love me no more. Ay, she kick me out, I'm like, bro. Ay, that bitch don't wanna be friends. Ay, I give her dick, she a man. Ay, she put her 10 on my dick. Ay, look at my wrist about 10. Ay, just got a pound of the booth. Ay, bought that shit straight to the booth. Ay, tell me ay, she said one fuck, bitch, I do.
29.
Ay, you put a gun on my mans. Ay, I put a hole in your parents. Ay, I just got lean on my Subies. Ay, I got a Uzi, no Uzi. Fuck on me, look at me, ay, fuck on me, yeah. Look at me, look at me, look at me, yeah. Fuck on me, yeah.
A jak wtedy co ja robiłem, to tylko sobie poleżałem, troszkę sobie pograłem, trochę pobiegałem,
Look at me, fuck on me, look at me, fuck on me, yeah. Look at me, fuck on me, yeah. Hey.
Dobra.
Tell these fuck niggas put me up, pipe up.
nawet no i teraz sobie
Hey, shouts out Benz and up.
To 6, o Jezu, to 55 albo to 56, ale już numerem tamtego
Hey. That little bitch got a throat, fuck. I like to rock on this. My own bitch like a wrist slit. Curly hair bitch like I'm poor. Bitch, got like three bitches, I'm more. Man, skeet on your man, bitch, it's four. Hey, don't want your pussy, just one. Hey, look at me, fuck on me, look at me,
O.
fuck on me, look at me, yeah.
Teraz mam. 43.
Look at me, fuck on me, look at me, fuck on me, look at me, yeah.
45.
To słuchaj, to jak jakiś sposób,
O G. 4, 25.
na galeria teraz, to bym ci powiedział. Co?
Yeah, hey, yeah, hey, yeah, yeah, yeah,
O 19 tak nie za bardzo będę mógł, bo o 18 to będę sklep, nie?
Dobra.
Więc o 19 nie będzie na
To ogólnie no...
hey,
przykład
hey. I like bitch, you was your mess, ayy.
O 17 będę miał telefon wyłączony.
Can't keep my dick in my pants, ayy. My bitch don't love me no more, ayy. She kick me out, I like bro,
Jeszcze 5,
No, wyłączę na ciemno telefon, bo
that bitch don't wanna be friends, ayy. I give her dick, she got mad, ayy.
4,
She put her 10 on my dick,
i w tych chwilach będzie słuchał tej
3,
my wrist about 10, Just got a pound of the booth, ayy.
muzyki i będzie inny piosenki.
Bought that shit straight to the booth, ayy. Tell me my health is a boost, ayy.
No i
She said one fuck, bitch, I do, ayy. You put a gun on my mask, ayy.
będę musiał rozkręcić później telefon i zobaczyć, czy coś się nie stało po natalie.
I put a hole in your parents, ayy. I just got lean on my Subies, ayy. I got a Uzi, no Uzi. Fuck on me, look at me, ayy. Fuck on me, yeah.
No dlatego mówię, że o 17 nie
1.
Look at me, look at me,
będę mógł, wiesz co chodzi, bo
Siup.
fuck on me, yeah.
będę, wiesz co chodzi, nie będę pilnował, czy wiesz co chodzi.
Look at me, yeah. Fuck on me, look at me, fuck on me, yeah. Look at me, fuck on me, yeah. Hey.
Jeszcze długo, długo, długo.
Dobra, 64. Teraz na Creative.
Tell these fuck niggas fuck me up, pipe up.
No, ja ci chyba więcej czasu poświęcam w telefonie niż tak normalnie.
I coś robimy z tego.
Hey, shouts out Benz now.
Ale nie tyle co tutaj.
Hey.
Ale wtedy tydzień hulam i przynajmniej mam tydzień czasu, nie do jakichś buziaczków, przynajmniej nie pan.
My slit, telling her bitch like I'm big. Got like three bitches, I'm more man. Skeet on your man, bitch, it's four. Head, don't want your pussy, just one head. Look at me, fuck on me, look at me, fuck on me, look at me, fuck on me, look at me, yeah, hey, look at me, fuck on me, look at me, fuck on me, look at me, fuck on me, look at me, yeah,
A wiesz, że nauczyłem się nowej muzyczki, tej samej, co wtedy ci śpiewałem? No to co wtedy ci śpiewałem. A chciałabyś usłyszeć, czy nie za bardzo?
yeah, hey, yeah, hey, <laughs> yeah, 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 hey,
Na stówę?
hey, hey, hey.
No dobrze, tylko ją pobiorę, to lepiej wolę ją pobrać niż wiesz co chodzi.
I like bitch, you was your mess, ayy. Can't keep my dick in my pants, ayy. My bitch don't love me no more, ayy. She kick me out, I like bro, ayy. That bitch don't wanna be friends, ayy. I give her dick, she got mad, ayy. She put her 10 on my dick, ayy.
A bardzo się źle w tej muzyki.
Look at my wrist about 10, ayy. Just got a pound of the booth, ayy. Bought that shit straight to the booth, ayy.
Tak.
Tell me my health is a boost, ayy. She said one fuck, bitch, I do, ayy. You put a gun on my mask, ayy. I put a hole in your parents, ayy.
No, powinno.
I just got lean on my Subies, ayy. I got a Uzi, no Uzi. Fuck on me, look at me, ayy. Fuck on me, yeah. Look at me, fuck on me, look at me, yeah.
Tu sobie pobiorę, bo to wiesz co chodzi, zawsze jest najlepiej, nie?
Fuck on me, yeah.
Jakby źle zaczęła, bo kiedyś się zaczęła, to zawsze wiesz co chodzi.
Look at me, fuck on me, look at me, fuck on me, yeah. Look at me, fuck on me, yeah. Hey,
Tak, a wiesz, że ja się nie wstydzę przy tobie śpiewać?
Tell these fuck niggas put me up, pipe up.
A przynajmniej się nie wyśmiewasz.
Hey, shouts out Benz now.
Jak chcesz, to ci mogę dedykację zrobić.
Took a white bitch to store, bust. That little bitch got a throat.
Ale wiesz, o czym ta piosenka jest?
Fuck. I like to rock it, I'm misfit. My emo bitch like a wristlet.
O tym, że my się czasami źle kłócimy i czasami się to boli, że czasami ciebie zabiera i czasami nie wstydzimy się, że są czasy jest ten, lekko i
Got like three bitches, I'm more, man. Skeet on your man, bitch, head. Don't want your pussy, just one head. Fuck on me, fuck on me, look at me, fuck on me, look at me, fuck on me, look at me, yeah.
tak, ona, tylko ja ci śpiewałem, żeby chcieli sobie tłumaczyć, czyli mi się zaśpiewać, kiedyś powiesz.
Look at me, fuck on me, look at me, fuck on me, look at me, fuck on me, look at me, yeah.
No. Dobra, uwaga. Ja ci śpiewam, ja jestem przygotowana. Uwaga.
Yeah,
Od kiedy w nocy pada deszcz?
yeah, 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 hey, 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 hey. I like bitch who is her mess, ayy.
Założę słuchawki, ale mój nie tu jeszcze, zaśpiewam.
Can't keep my dick in my pants, ayy. My bitch don't love me no more, ayy. She kick me out, I like bro, ayy. That bitch don't wanna be friends, ayy.
Ale nie będzie.
I give her dick, she got mad, ayy. She put her 10 on my dick, ayy. Look at my wrist about 10, just got a pound of the booth, ayy. Bought that shit straight to the booth, ayy. Tell me my health is a boost, ayy. She said one fuck, bitch, I do, ayy. You put a gun on my mans, ayy. I put a hole in your parents, ayy.
Naprawdę? Ludzie!
Uzi, no Uzi. Fuck on me, look at me, ayy. Fuck on me, yeah.
Dobra.
Look at me, look at me, look at me, yeah. Fuck on me, yeah. Look at me, yeah. Fuck on me, look at me, fuck on me, yeah. Look at me, fuck on me, yeah. Hey.
O kur... W sumie wiadro to by było lepsze.
Tell these fuck niggas put me up, pipe up.
Czekajcie, gdzie to było wiadro? O, wiadro jest.
Hey, shouts out Benz now.
Nie kaktusem robić, ja pierdolę. Dobra.
That little bitch got a throat, fuck. I like a my emo.
Jest!